Kochani, słyszeliśmy w pierwszym czytaniu o Apollosie, który nawracał Żydów, nawracał tych, którzy go słuchali, ale do końca nie znał drogi pańskiej. Każdy z nas przychodzi tutaj do tej świątyni, czy do każdej świątyni, gdziekolwiek, słucha Słowa Bożego, czyta książki religijne, poznaje Słowo Boże, aby rzeczywiście poznać lepiej Pana. Jeżeli poznasz lepiej Pana, tym bardziej Go umiłujesz. Im bardziej Go umiłujesz, więcej łaski będzie w tobie i twoja ewangelizacja i nawracanie twojego domu, twojej rodziny, twojego środowiska będzie bardziej owocne. Dlatego twoim obowiązkiem jest poznawać Pana. Przez całą wieczność w niebie nie tylko będziemy uwielbiać Boga, kochać Boga, ale również Go poznawać. Więc musimy poznawać Pana. Musimy poznawać te wszystkie treści, które są związane z naszym nauczaniem, naszą wiarą, naszą religią, abyśmy poznając pewne też tajemnice, ale przepiękne Słowo Boże, przepiękne doświadczenia mistyczne, które mówią nam o Bogu żywym, bardziej Go pokochali, bardziej za Nim poszli, bardziej się dla Niego spalali, ale też Bóg mógł o wiele mocniej działać poprzez nas i w nas. To jest niesamowite doświadczenie właśnie Boże, więc kochani, moim i twoim zadaniem rzeczywiście jest poznawać Pana, Boga żywego. Ojciec Mirek poprosił mnie, abym dzisiaj poprowadził to Słowo Boże. Chciałbym dzisiaj do was mówić o zagrożeniach duchowych, o walce duchowej, która toczy się o moje zbawienie, twoje, twojej rodziny. Zobaczcie, przychodzicie do kościoła bardzo często yy, z różnymi problemami waszych rodzin. Wiele jest zła, które się dzieje w waszych rodzinach. Te wasze zawierzenia Maryi, to oddawanie siebie niepokalanej, to oddawanie rodzin niepokalanej, ludzi zniewolonych, ludzi, którzy odeszli od Boga, ludzi zagubionych duchowo. Bo realnie jest to prawdziwa walka duchowa o moje, twoje zbawienie i zbawienie twojej rodziny. O niebo i piekło. Walka między Bogiem a szatanem, między Niepokalaną a diabłem. Najpierw wam pokażę w krótkich słowach to, o czym mówi szatan w czasie egzorcyzmu właśnie o Maryi. Szatan wyznaje: Maryja jest ta, tą, która wprowadza ogromne zamieszanie w moich planach. Jest niszczycielką mojego królestwa. Nie pozwala odnieść mi zwycięstwa i już przygotowuje mi klęskę. Ciągle plącze mi się pod nogami, wciąż przeszkadza mi.
Przecinając mi drogę, podpuszczając swoich fanatyków do odbierania mi dusz, tam, gdzie sięgają moje głośne podboje. Kiedy podczas modlitwy odczytywane było wezwanie do Matki Bożej, demon zaczął krzyczeć: tylko ona jest wszędzie, ona mnie zabija, zawsze mnie zabijała. Wszystko przewraca do góry nogami. Ten jej przeklęty płaszcz mnie dusi za każdym razem. Żaden z nas tego nie wytrzyma. Wtedy egzorcysta zawołał: dziękuję Ci, Matko, dziękuję Twemu niepokalanemu sercu. Demon odpowiedział: zostaw to serce w spokoju. Przebiliśmy je mieczem, a ono nie umarło. Ukrzyżowaliśmy jej syna, a ona nie umarła. Dostała więcej dzieci. Podczas innego egzorcyzmu, kiedy egzorcysta oddawał cześć niepokalanemu sercu Maryi, demon odpowiedział: jej serce sprawia nam ból. Im bardziej przebijaliśmy to serce, tym mocniej biło. Im bardziej miażdżyliśmy to serce, tym bardziej ona miażdżyła nas. Im bardziej cierpiała, tym bardziej cierpieliśmy i my. Chcieliśmy zrobić jej na złość, a ona zabijała nas swoim płaczem. Jej łzy są ogniem, który nas zabija. Innym razem ten sam egzorcysta wzywa wstawiennictwa niepokalanego serca Maryi, a demon zaczął mówić o kolcach, które tkwią w tym sercu oraz o ludziach, którzy chcą ofiarować Maryi swe zadośćuczynienie. Powiedział wtedy: ludzie pomogli mi wbić w to serce mnóstwo kolców, tysiące miliardów. Sami żeście mi pomogli wbić te wszystkie kolce, właśnie wy. Ale im więcej kolców, tym większa ma, tym większą ma siłę. Im więcej krwi, tym więcej mocy. Im więcej cierpienia, tym więcej chwały. Wasze grzechy zamieniły się w chwałę, bo wiele dusz poświęciło się jej, żeby zadośćuczynić za zniewagi. Każda dusza, która jej się poświęca, wyciąga kolec z jej serca. A każdy taki wyciągnięty kolec jest jak ognisty pal, który przebija nam mózg. My ich bijemy, pokonujemy ich, palimy, drapiemy, rozszarpujemy ich na kawałki, a oni padają na kolana i się modlą. My im ubliżamy, szkalujemy ich, znieważamy, a oni padają na kolana i się modlą. Ta tortura nigdy się nie kończy. Ta tortura nigdy się nie kończy. Jest ich za dużo, za dużo. Tylu głupców się jej poświęca. Tylko na to czekają, żeby umrzeć dla niej, dla jej syna. Innym razem diabeł odparł: to wszystko przez nią, mówi tutaj o Matce Bożej, wszystko z winy jego matki. Uczyłem tę idiotkę, mówi o osobie dręczonej, nienawiści do niej, a tamta i tak wygrała. Ona, czyli Matka Boża, nieustannie się modli. Nawet przez chwilę nie siedzi cicho i ciągle nas biczuje tymi swymi modlitwami.
Za każdym razem, kiedy schodzi na ziemię, pogrąża się coraz, pogrążamy się coraz niżej. Każda jej łza to dziura w naszej skórze, każde jej spojrzenie szarpie nam mózg na kawałki. Każdy jej krok to nasz koniec. Usiłujemy ją powstrzymać, ale nie możemy, bo ona jest silniejsza od nas. Zły nie ma nad nią żadnej władzy. Innym razem mówi egzorcysta, czytając Ewangelię Jana: niewiasto, to syn twój, oto matka twoja. Demon nie wytrzymał i powiedział: w jednej chwili umiłowała wszystkie swe dzieci, przez wszystkie pokolenia i znowu powiedziała tak. Aniołowi powiedziała tak, a pod krzyżem znowu powiedziała tak swemu synowi. Po to, żebyście stali się jej dziećmi. Egzorcysta zrozumiał, że demon wbrew swojej woli musiał wyznać coś, czego nigdy nie chciał powiedzieć. Czytał dalej. Od tej chwili uczeń wziął ją do siebie. Diabeł okazał wielką odrazę i dodał: czyste dusze przyjmują do serca Matkę Boga. Wasze ciało i wasz duch to dom pański. Do tego domu ją przyjmujecie. Wszystkie dzieci Boże powinny wziąć Maryję do siebie. Tego was uczyła swoim życiem. Maryi macie wielką pomoc. Powinniście częściej z niej korzystać. Módlcie się, módlcie się do niej więcej. Weźcie ją do siebie. Ona towarzyszy każdemu z was. My, demony, staliśmy pod krzyżem. Podburzaliśmy niektórych przeciwko niemu, żeby mu ubliżać, żeby go obrażać, żeby rzucali mu wyzwania. Innych kusiliśmy, wzbudzając w nich wątpliwości. Wmawialiśmy im, że to nie może być prawdziwy Mesjasz. Niektórzy poszli tam, żeby zobaczyć jakiś cud i przekonać się na własne oczy, że to On jest Mesjaszem. Co za durnie. Przepędziliśmy stamtąd mnóstwo ludzi. Przestali w Niego wierzyć. Przerazili się, widząc, jak umiera. Zostało paru niedobitków. Oni z kolei doszli do przekonania, kiedy już umarł, że to wszystko nieprawda. Bo skoro umarł, to już po wszystkim. Nic się już nie da zrobić. Kiedy zdejmowali ciało z krzyża, kusiliśmy nawet Jana. Wmawialiśmy mu: zobacz, jak skończył ten wasz Mesjasz. Zobacz, jak skończył ten twój Mesjasz. Kusiliśmy nawet jego matkę. Miała rozdarte serce, ale jednocześnie w tym sercu panował nieopisany pokój. Wszystkim przebaczyła, kochała i cierpiała. Jej przebaczenie było całkowite. Jej miłość była całkowita. Jej ofiara była całkowita. I to nas pokonało. Bezskutecznie podkopywaliśmy jej wiarę. Ona nie przestawała się modlić. Tylko ona jedna wierzyła w zmartwychwstanie. Jej serce już wszystko wiedziało. I tamtego dnia o świcie, w dzień szabatu, on przyszedł najpierw do niej. Nie wiemy, o czym, o czym sobie mówili. Widzieliśmy ich. Widzieliśmy tylko, że się cieszy i mnoży swoje zwycięstwa.
Spotkanie promieniowało pokojem, nieskończoną miłością, ale nie mogliśmy nic usłyszeć. Ich rozmowa była poza naszym zasięgiem. A potem zobaczyliśmy Magdalenę idącą do grobu. Maryja, która pokonała szatana pod krzyżem, która w najtrudniejszym momencie nie zachwiała się, została naszą matką, jak słyszeliście. Nawet demon musiał to przyznać. Wiecie, kiedyś tutaj ojciec Kazimierz w czasie egzorcyzmów usłyszał od demona, że myśmy nigdy nie mogli powiedzieć do Boga Ojcze. Zawsze Panie. Szatan jest tak zazdrosny, tak zazdrosny o ludzi, których Bóg stworzył jako istoty, dla których aniołowie mają służyć. Stworzył nas dla samych siebie. Ich stworzył, aby nam pomagali, aby nam służyli, aby pomogli nam dojść do Królestwa Niebieskiego. My zaś zostaliśmy stworzeni dla Niego samego, z miłości. Dlatego nazywamy Go Ojcem. On mówi, nigdy nie mogliśmy powiedzieć do Niego Ojcze, tylko Panie. Więc zobaczcie, w jakiej relacji jesteśmy w kierunku Boga. Szatan mówi, nigdy nie mogliśmy uczestniczyć w dziele, dziele stworzenia. To, co wielu z was uczyniło, kiedy stworzyliście rodzinę, kiedy poczęte zostały dzieci. Wraz z Bogiem dajecie tej istocie nowe życie. Uczestniczycie w dziele stworzenia. Demon mówi, nigdy nic nie mogliśmy stworzyć. Zobaczcie, w jakiej niesamowitej relacji jesteśmy do Boga. A z drugiej strony oczywiście szatan przez to tak nas nienawidzi. Jak mówi święty Augustyn, gdyby Bóg pozwolił mu na to, co chciałby robić, rozerwałby nas w jednej chwili. Zabiłby każdego z nas. Tylko że Bóg jest silniejszy od tego wszystkiego. Bóg jest ponad to wszystko. Ale kochani, wielu z nas rzeczywiście wchodzi w pewne zagrożenia duchowe, w pewne, pewne rzeczy, które rzeczywiście mogą nas doprowadzić do, właśnie do tych katastrof, które dzieją się czasami w naszych domach. Ja tylko, kochani, krótko chciałbym dzisiaj zwrócić wam uwagę na przynajmniej na dwie rzeczy. Kochani, cała medycyna okultystyczna, bioenergoterapia, reiki, homeopatia, joga, medytacja transcendentalna, wszelkie formy wróżenia, wszelkie formy okultyzmu, czyli magia, czary, chodzenie do wróżek, amulety, talizmany, pierścienie Atlantów, często nosimy to na sobie, różne jakieś e, e, wisiorki, które mamy czasami na szyi, nie zdajemy sobie sprawy z ich pochodzenia i ich e, właściwości duchowe w cudzysłowie. Bo one coś konkretnie symbolizują, pewną rzeczywistość duchową, tak jak krzyż, tak jak cudowny medalik, rzeczy- ma za sobą pewną rzeczywistość duchową.
Jest pobłogosławiony. A więc prośba Kościoła o błogosławieństwo dla tego człowieka, który to nosi. Tak jest przekleństwo, które ciągnie się za tymi, którzy noszą różne amulety, talizmany. Potem dochodzi do różnych naszych właśnie problemów duchowych, naszych rodzin. Kochani, przez lata, kiedy patrzymy na osoby, które chociażby przychodziły tutaj u nas w Niepokalanowie na modlitwę uwolnienie czy egzorcyzmy, wiele z nas nieświadomie właśnie wchodzi w różne zagrożenia duchowe. Wiele z problemów, które dzieją się w waszych domach, w waszych rodzinach, tych nieszczęść, tych zniewoleń, to są problemy o podłożu duchowym. Szukamy bardzo często pomocy u psychologa, psychiatry, a tak naprawdę często, gęsto jest to problem o podłożu duchowym. Wiecie, naukowcy mówią, że w Polsce trzydzieści procent ludzi ma problemy psychiczne. W czasie egzorcyzmu chociażby takie świadectwo, szatan mówi, obok jest szpital psychiatryczny, oni są opętani, ale nikt w to nie wierzy. Oni są opętani, nikt w to nie wierzy. Jest naprawdę wiele naszych doświadczeń, chorób, które, które mają ewidentnie podłoże duchowe, a nie psychiczne. Kiedyś przyszła chociażby tak, dzisiaj jest Dzień Dziecka. Zobaczcie chociażby na takie zagrożenia duchowe. Wydaje nam się, że, że dzieci nie, nie doświadczają tego, doświadczają. Przyszła kobieta z dzieckiem, osiem lat, mówi, proszę księdza, dziecko ma tiki nerwowe. Psychiatra mówi, nic mu nie jest, jej nic nie jest, jest zdrowa, neurolog mówi, jest zdrowa, proszę iść z tym do księdza, po modlitwie uwolnienie problem zniknął. Dziecko było zniewolone, bo matka zabrała dziecko do wróżki. Siedziała ta dziewczynka tylko w poczekalni. Trzy miliony osób w Polsce korzysta z usług wróżbiarstwa. es em es, internet, dziesiątki tysięcy gabinetów okultystycznych. Zniewolenia na gruncie właśnie takim duchowym. Ile z was przez przypadek czy w młodości brało karty tarota, czy jakieś karty anielskie do ręki po to, żeby se powróżyć? Ile takich osób to robi? Święty Tomasz z Akwinu mówi wyraźnie, wszelkie wróżenie pochodzi od szatana. Wróżbiarz przyzywa go świadomie lub nieświadomie. To nie jest tak, że możemy poznać rzeczywistość, jakąś tam przyszłość i Bóg tego chce, więc daje komuś pewne zdolności paranormalne. Nie. Poczytajcie sobie chociaż Dzieje Apostolskie, szesnasty rozdział od szesnastego wersetu. Idzie święty Paweł, ewangelizuje, idzie za nim wróżka, która jest opętana przez ducha wróżbiarstwa. To jest opętanie. To nie jest dar naturalny, który człowiek otrzymuje. Jakieś tam trzecie oko, czy otwieranie się na nadprzyrodzone zdolności. Święty Tomasz z Akwinu mówi wyraźnie, że jeżeli człowiek posiada pewne zdolności nadprzyrodzone, to znaczy, że wszedł w relację z duchem. Te tak zwane trzecie oko, czy jakieś tam właśnie rzeczywiście e, Dziwne doświadczenia nadprzyrodzone, telekineza, telepatia i tak dalej, to jest relacja z duchem. Teraz jest tylko pytanie, z jakim? Biblia nam mówi wyraźnie, wróżbiarstwo, jasnowidzenie pochodzi od szatana. Trzy miliony osób z tego korzysta. Kochani, zobaczcie, tak jak mówię, przychodzimy tutaj, oddajemy rodziny Niepokalanej, oddajemy rodzinę Maryi. Czasami nie zdając sobie z tego sprawę, że zło, które jest w mojej rodzinie, rzeczywiście wynika z tego, że ktoś wszedł w okultyzm nieświadomie. Inna forma, tak jak mówię, medycyny okultystycznej, rzekome uzdrawiania energią, czy to będzie energia, czy bioenergia, energia kundalini, prana, yin yang, jakkolwiek to nazwiesz. To ma tam różne nazwy. Ludzie, którzy nakładają ręce, żeby rzekomo uzdrawiać. Nie mówię tutaj o charyzmatykach, oczywiście też prawdziwych, bo to też nie zawsze musi być prawdziwe. Dziesiątki tysięcy gabinetów okultystycznych, różnych uzdrawiaczy. Przecież ten gest nakładania rąk to jest gest sakramentalny. Kiedy kapłan nakłada ręce w czasie chrztu, bierzmowania, święceń, kiedy błogosławi. Przecież to jest osoba zniewolona, opętana. Jeżeli uzdrawia... Pamiętacie, przez lata po Polsce jeździł taki człowiek, Cliff Harris, wiele lat temu. Nałożył ręce na od dwóch do pięciu milionów osób, jak niektórzy to liczyli. Potem mamy dzisiaj całe konsekwencje ludzi opętanych. Miałem okazję przeczytać na internecie świadectwo tego Harrisa. Mówi, czyją mocą uzdrawiał? Demonów, odpowiedział. Demonów. Kolejne miliony osób i konsekwencje tych rzeczy, kochani, to się ciągnie za nami. Pewne jakieś nasze lęki, fobie, nerwice, depresje i tak dalej. Oczywiście są takie choroby psychiczne, ale one również mogą mieć podłoże duchowe. Dla zabawy wywołaliśmy w dzieciństwie duchy, czy w dorosłości, nie ma to znaczenia. Przecież to nie jest bakteria, to nie umiera, to nie zdechło, że tak powiem. Konsekwencje duchowe tych pewnych rzeczy, które gdzieś tam kiedyś przez przypadek dla zabawy weszliśmy w formę okultyzmu. Takich rzeczy jest naprawdę, kochani, dzisiaj mnóstwo, bo nam świat to daje. Joga, medytacja transcendentalna, otwieranie się na pewne energie, czakramy. Potem mamy rzeczywiście coraz więcej osób opętanych tutaj na modlitwę uwolnienie czy na egzorcyzmy. Stąd się biorą pewne rzeczy. Poza tym takie nawet powszechne, kochani, nasze zniewolenia takie narodowe, alkoholizm, chyba najbardziej, najczęstszej spotykany, ale narkomania czy uzależnienia od wszelkich innych rzeczy, form, zniewolenia w czystości, czyli tam zresztą będzie pornografia, seks i tak dalej. Wszystkie te rzeczy, gdzie nie potrafimy sobie poradzić w walce duchowej z grzechem, są formą zniewolenia, ale również duchowego.
To nie jest tak, że jest to totalnie obojętne. Zobaczcie, są ludzie, którzy przychodzą do konfesjonału co chwilę, dosłownie, tak? Codziennie, co dwa dni, co pięć dni. Mam problem, nie potrafię wyjść z grzechu, nie umiem wyjść z grzechu, walczę, nie umiem. Osoby, które są uzależnione od alkoholu, pięćdziesiąt razy niektórzy rekordziści potrafią jechać na detoks i znowu wchodzą w picie. Dlaczego? Bo to nie jest tylko problem uzależnienia od, od substancji, od zachowania. To jest też problem zniewolenia duchowego. Czyli mamy do czynienia ze zniewoleniem duchowym. Te osoby są zniewolone, czy czasami w ekstremalnych sytuacjach nawet opętane. Nie umiejąc pewnych rzeczy rozeznawać, nie zwracamy na pewne rzeczy uwagi. Kochani, ja mógłbym o tych zagrożeniach duchowych mówić w tym momencie już godzinami, tak po kolei, w każdym z nich tego się nie da. Dlatego jeżeli ktoś z was będzie chciał, po mszy świętej, tutaj z mojej prawej strony jest nasze wydawnictwo, tam jest taka książka Do piekła i z powrotem na temat zagrożeń duchowych. Z tyłu tej książki są pytania, które pom- pomocnicze. Czy wszedłem czy w coś, jakieś zagrożenie duchowe. Można to rozeznać. Są modlitwy o uwolnienie, które można odmawiać nad sobą. Nie robimy tego nad innymi, bo to jest realna walka duchowa. Konsekwencje mogą być bardzo, bardzo mocne. I też oczywiście jak rozpoznawać, jak rozeznawać zniewolenie duchowe, opętanie od choroby psychicznej. Czy jeżeli ktoś będzie chciał, takie literatury są. To, co o czym mówił dzisiaj nasz, nam Słowo Boże, tak? Apollos. Apollos nie znał do końca Słowa Bożego, nie znał prawdy. Wytłumaczono mu, poznawał ją, dzięki temu, dzięki temu też przybliżył się jeszcze bardziej do Boga. I to jest też nasze, nasze zadanie, poznawać pewną rzeczywistość duchową. Z mojej, z mojego punktu widzenia, oczywiście oprócz tego, że poznajemy te, te rzeczy, takie przynajmniej trzy rzeczy, które bym polecił. Jeżeli ktoś ma z tym problem, czy wiecie, że w waszym domu są takie osoby, które mają z, z tym problem. Pierwsza rzecz to jest wasze, właśnie wasza modlitwa, to jest to zawierzenie. Zawierzacie swoją rodzinę Maryi, zawierzacie te osoby Maryi. Im jesteście bliżej duchowo, w sensie matka, ojciec, tym macie większą też władzę duchową nad swoimi dziećmi, więc to ma też większe, większe znaczenie. Kolejna rzecz. Jeżeli ktoś z nich wszedł w jakieś zagrożenia duchowe, oczywiście, oczywiście jeżeli możecie, zaprowadźcie taką osobę do kapłana, która który posługuje modlitwą uwolnienie. Nie potrzeba od razu egzorcysty, ale przynajmniej takiego kapłana. Modlitwa, która jest też bardzo niesamowicie skuteczna. Modlitwa uniżenia. Dochodzi do niesamowitych uwolnień, nawet osób opętanych. Modlitwa uniżenia. Ci, którzy bardziej posługują się internetem, oczywiście mogą poszukać czegoś takiego na internecie. Modlitwa uniżenia, czyli modlitwa krzyżem. Najpierw przepraszamy za swoje grzechy, potem za grzechy tej osoby, którą omadlamy.
Przypuśćmy syna, córkę, a potem przepraszamy też Boga za grzechy tych osób, które gdzieś są w środowisku tego syna czy tam córki, które doprowadziły do, do tego zniewolenia, do tego grzechu, do tego odejścia od Boga, czegokolwiek, co ciebie rzeczywiście realnie niepokoi w życiu tego człowieka. Potężna, diabeł okrutnie boi się modlitwy uniżenia, bo to jest pokora. Diabeł się boi pokory. I taka jeszcze jedna rzecz, o której zawsze mówi też święty Maksymilian Kolbe. Cudowny medalik. Jest taki fajny fragment, mówi. Dawajcie go szczególnie młodzieży i dzieciom, bo to chroni przeciwko złemu duchowi. Dawajcie też tym, którzy nie wierzą, a jak nie chcą przyjąć, niektórzy znaleźli sposób. Zaszywają im w ubranie i modlą się. I mówi Maksymilian, zobaczycie wcześniej czy później, Niepokalana objawi swoją moc. Zaszywają im w ubranie. Wiecie, jest taka wizja mistyczna śmierci Józefa Piłsudskiego u świętej Faustyny Kowalskiej w Dzienniczku i u Wandy Boniszewskiej, ukrytej stygmatyczki. Mówi, widziałam go stojącego smutnego przed tronem Bożym, oczekującego wyroku potępienia. Pojawiła się Maryja. Prosiła Jezusa, synu, za życia jego matka zaszyła mu w klapę munduru medalik. Właśnie ten cudowny medalik. Oddała mi go, chodzi o zawierzenie, czyli to, co robicie, i modliła się za niego całe życie. Proszę cię, daj mi go. Jezus go dał, czyli jest zbawiony, według tej wizji. Zobaczcie, zaszyła medalik i zawierzyła syna. Czyli to, co możecie zrobić. Nawet jeżeli do końca życia dany człowiek gdzieś tam nie widzisz, że się nawraca, że wraca do Boga, to miej świadomość, że nawet w ostatniej chwili może się nawrócić. A po tamtej stronie ta, która jest naszą matką, dzisiaj w Dzień Dziecka szczególnie, będzie i wstawia się za nami. I stawia się właśnie za tym twoim synem, córką, krewnym, który wydawałoby się do końca życia gdzieś ciągle był pogubiony. Czyli naprawdę walczmy do samego końca, bo naprawdę jest szansa na zbawienie każdego. Tylko mamy te środki, więc wykorzystujmy te środki. Więc jak powiedziałem, może być to modlitwa uniżenia, zawierzenie się Niepokalanej, cudowny medalik, czy jeżeli da się takiego człowieka też doprowadzić na modlitwę uwolnienie, korzystajcie z wszystkich tych środków, bo to rzeczywiście, kochani, jest realna walka duchowa. Z powodu wielu zniewoleń duchowych, z których sobie nie zdajemy sprawy, tak jak powiedziałem, wiele naszych nawet dolegliwości, jakichś lęków, fobii, nawet czasami depresji, różnych stanów dziwnych, które nas atakują, mają ewidentnie podłoże duchowe. Po modlitwie uwolnienie te rzeczy mijają.
Więc warto rozeznawać. Bóg jest silniejszy, jest mocniejszy ponad to wszystko. A w tej walce jest niepokalana, jest niesamowita. Wiecie, tylko na końcu dam wam takie właśnie jeszcze jedno świadectwo z egzorcyzmu. Kiedy szatan pytany, czemu tak bardzo boi się Maryi, odpowiada: ona jest najbardziej pokorna, jestem najbardziej pyszny. Ona jest najbardziej czysta, jestem najbardziej splugawiony. Jest jedynym stworzeniem, które nie zostało dotknięte zmazą grzechu pierworodnego. Dlatego jako jedyne stworzenie całkowicie może mnie zniszczyć. Maryja.